I to jest nasze piękne osiągnięcie, osiągnięcie Akademii Morskiej, a potem jako Politechniki Morskiej, że już jesteśmy w programie inauguracji roku akademickiego i mało tego, jesteśmy początkiem inauguracji i jest napisane, że jednoczymy wszystkich absolwentów szkół morskich. I jesteśmy, jak widać, i my, nawigatorzy, i mechanicy, i rybacy, i wszyscy, którzy czy kończyli państwową, czy wyższą, czy akademię, czy politechnikę, wszyscy mogą tu się zjednoczyć przy tym głazie. Witamy nasze panie, pani prorektor Agnieszkę Deję. Brawo. Witamy panią prorektor do spraw rozwoju. Brawo, jest pierwszy raz z nami, ale już teraz będzie zawsze. Zawsze. Chodź do nas, Wiesiu, proszę cię, kochany. Chodź, chodź. To też jest przedstawiciel, oprócz klubu kapitanów, to jeszcze przedstawiciel Politechniki Morskiej. Także witamy. No i witamy naszego kochanego dziekana kochanego. Ten jest z nami zawsze i zawsze, i na skwerze, i tu, i ciągle nam pomaga. Dziękujemy mu za to. Brawo! No i witamy Gdynię, witamy kochanego pana profesora, także witam wszystkich naszych, co ja będę mówił, szczęśliwie, że są, szczęśliwie, że są zdrowi. Witam. No a szczególnie chciałbym pokazać Michała Kasprzewskiego, bo pokaż się, Michałku, tu jeszcze, bo tak wyglądaliśmy 62 lata temu i 63 lata temu, bo pierwszy rocznik Państwowej Szkoły Rybołówstwa Morskiego to 62 lata temu, kochani, a pierwszy rocznik Państwowej Szkoły Morskiej to my 63 lata temu, a my mamy po 40 lat. Także tak trzymać, kochani. A teraz prosiłbym o dwa słowa, jak zwykle, naszego złotomówcę, złotoustego, kochanego kapitana Józefa Gawłowicza. Niech wspomni, jak to było.